Cześć, cześć, cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś znów wracamy sobie z memami, z memuszkami, więc memy memuszki, nie przeklikuj reklamuszki. I tak pewnie przeklikaliście, znam was, znam was, moi drodzy, znam was, pewnie przeklikaliście. Natomiast wiem, że spodobał wam się format memów z LEGO, postanowiłem więc go sobie powtórzyć i będziemy dziś w takim razie znów robić memy LEGO. I ostatnim razem, mam nadzieję, że widzieliście tam te memy, bardzo wam się to spodobało. Dzisiaj jedziemy dalej z memami, natomiast dzisiaj memy postaram się, by były ciut bardziej, można tak powiedzieć, myślę, sentymentalne, bardziej nostalgiczne, coś, coś, co moje serduszko nieraz mocniej rozbudziło, gdy widziałem, bo przypomina mocno mi moje dzieciństwo. Ja już mam swoje okulary, które, jak wiecie, przy komputerze zawsze są mi niezbędne. Nie tylko przy komputerze, w ogóle przy życiu są mi niezbędne, moi drodzy. Mam bardzo słaby wzrok, więc okularki są mi potrzebne, a w ogóle na nich usiadłem, ostatnio się trochę przekrzywiły. Nie tracimy czasu, jedziemy z memuszkami. A girl invites you to her house, czyli dziewczyna zaprasza cię do swojego domu. Zabiera cię do, do sypialni i daje ci nowe Lego do zbudowania razem. Puh. No mózg nie tylko tej mewy byłby rozwalony. Ja myślę, że każdego z nas i ja tak mam co weekend, po prostu co weekend, co sobotę, co niedzielę dziewczyna zaprasza mnie do sypialni na budowanie z Lego. Żart. Ale kiedyś nie był to żart. Kiedyś miałem Lego w sypialni i teraz już nie mam, bo jak wiecie, mam Lego Room i w ogóle. Ale kiedyś miałem i to było możliwe. Było możliwe, w sensie gdyby dziewczyna tylko chciała. O, tu mamy piękny mem o tym, myślicie, że tak naprawdę się dzieje, o tym, jak mały klocuszek, jeden pojedynczy klocuszek marzy o tym, by być częścią muru chińskiego? Pewnie tak, no tak samo jak każdy z nas marzy, by, wiecie, być fajniejszy, mieć wymarzoną pracę i, i w ogóle, w, swoją drogą marzyć o pracy, tak teraz myślę, że to jest w ogóle fajne, marzyć o pracy, ludzie powinni marzyć chyba, żeby nic nie robić w życiu, a mieć pieniądze i się bawić, prawda? Pewnie są tacy, co tak marzą. Moim zdaniem jednak tak klocki myślą, jak tutaj a, widzimy. E, Firewalk, to tak średnio jest w ogóle mem, zacznijmy od tego, natomiast moim zdaniem jest taka ciekawostka, bo oczywiście jest wiele memów o tym, chyba dzisiaj też zresztą będą, że jak ktoś nadepnie na ten klocek, to o, śmierćka na miejscu i w ogóle. A powiem wam szczerze, ja się przyznam do czegoś, mnie nigdy nie ruszało chodzenie po klockach i, i serio, możecie mi nie wierzyć, możemy jakiś zrobić taki odcinek, że faktycznie będę chodził po tych klockach, bo jak byłem mały, w ogóle chodziłem po klockach zupełnie, w sensie nie, że re- rekreacyjnie czy coś, ale jak nadepnąłem na klocka, nic mi się nie działo. Co prawda nigdy nie nadepnąłem na głowę Batmana, ale też nigdy nie było Batmana, jak byłem mały. Natomiast, moi drodzy, w ogóle serio cię mogę chodzić po klockach, nic mi się nie dzieje, więc ja nie do końca rozumiem te memy i właściwie on jest tylko po to, bym wam to powiedział.
Ja szukający w klockach Lego konkretnej części część. To jest w ogóle, myślę, idealne odzwierciedlenie, tak jak dwa memy temu było to, co, o czym marzy klocek Lego. Tak myślę, że dokładnie tak czuje się część, mały klocuszek Lego, który patrzy, o mój pan, czy on mnie znajdzie, a ten pan idzie gdzieś tam daleko w tle i nie znajdzie cię, bo on idzie daleko w tle i w ogóle patrzy nie w tą stronę. W ogóle, no właśnie, to jest masakra. Jak człowiek całe dzieciństwo mógł tak budować klocki z jednej wielkiej paki, kurde, przy tym jak dzisiaj są te segre- systemy segregacyjne i w ogóle, no mas- masakra, jak w ogóle to się odbywało. Ale się odbywało, człowiek miał więcej czasu i, i miał też czas na grzebanie w tych klocach. Dzisiaj grzebę tylko w moich miksach na przystani klocków i, i, i w sumie tam tak samo mogą się czuć te części, tylko że w sumie nie wiem, czy się tak czują, bo to nie są moje <laughs> klocki. Bo idą na sprzedaż, jak doskonale wiecie. Mój przyjaciel powiedział swoim dzieciom, że mają się dzielić stołem do Lego i oto rezultat. Moi drodzy, to jest przepiękny mem. W ogóle jak go zobaczyłem, to mi przypomniał e, takie, wiecie, no Lego, tego sytuacja z Lego Przygody dwa, tak? Gdzie tam doszło do tego podziału między siostrą e, a, a, a tym chłopakiem, a między Finem, e, prawda? I to jest dokładnie pięknie zarysowany podział i pięknie zarysowane braterstwo. Nie wiem, czy w ogóle macie e, brata, siostrę, jakąś, e, jakieś tutaj rodzeństwo. Ja natomiast miałem brata, mam brata, w sumie miałem brata, chodzi mi o to, jak byłem mały, że miałem brata siedem lat starszego. Ten podział między nami trochę wieku był. O tym jeszcze wspomnę dzisiaj. Um, natomiast y, mi się bardzo często dochodziło do takich sytuacji, pobawcie się razem w ogóle o to rezultat, nie? Trzeba się czymś było dzielić i tak dalej. Klasyka też oczywiście z dzieleniem batoników, wiecie, centymetrem, ale o tym też były memy. I to jest zdumiewające w ogóle, jak wiele rzeczy, kurde, gdzieś tam dzisiaj mamy w necie i okazuje się, że wszyscy tak robili w dzieciństwie. Niezależnie, czy jesteś z Gdańska, z Warszawy, czy z Budapesztu, czy z Olkusza, wszyscy, wszystkie dzieci świata dzieliły batonika na centymetry. Chyba że ktoś z was tak nie robił, to mi napiszcie, ale w sensie takich starszych dzieciaków. Bo dzisiaj to macie dobrobyt i nie musicie już dzielić batoników, bo batoniki wam prawie na drzewach rosną. To jest w ogóle też świetne. Powiedziałem mojemu kuzynowi, że ma fryzurę jak ludzik Lego. Nie wiem, wiedział, o co chodzi, więc pokazał, więc musiałem mu to pokazać. No po prostu piękny obrazek. No ale powiedzcie, że nie, powiedzcie, że nie. Były te memy typu, wiecie, mm, e, proszę obciąć mnie na, nie wiem, garnek, czy tam na, na cebulę i jak wygląda cebula, ktoś pokazuje obrazek, a nie musisz mówić nic więcej. Akurat to zły przykład, ale myślę, że tak, to byłby obrazek, który śmiało mógł być tym memem. E, proszę tutaj, e, chcę wyglądać tak i nie musisz nic więcej mówić, chcesz wyglądać jak ludzik Lego. <laughs> Zresztą tylko fajna fryzura, fajna fryzura. Może przed pandemią, gdy jeszcze miałem dłuższe włosy, bym tak mógł, a teraz e, odrastają, już jest spoko. Może niedługo tak dalej będę mógł, znaczy na pewno. E, to jest w ogóle mem, który otrzymałem od Afoleczki. Dziś nauczyłem się, że maliny Lego mogą być świetnym afro dla figurek Lego. I to również jest mem, który pewnie was, każdy z was widział, bo one się już dawno pojawiały, tego typu memuchy, ale nie przyznam wam się szczerze, to też pięknie odzwierciedla coś z mojego dzieciństwa. Tak jak zobaczyłem Lego Przygody i mój móżdżek trochę zwariował, no bo właśnie tam było pełno tych akcentów typu, że patyczek do uszu wykorzystany, guma, spinacz do papieru i tak dalej. Tak samo pamiętam, jak za dzieciaka tych klocków było mało i dokładnie w ten sposób się wykorzystywało różnego rodzaju Elementy domowe do właśnie tworzenia dodatkowych gadżetów, których nie było z Lego. I po prostu jak ja zobaczyłem, to mi się tak, tak od razu się buzia uśmiechnęła i, i, i mówię, pięk, piękne to jest, to jest po prostu piękne. A ten odcinek jest taki sentymentalny, trochę zawiewający latami dziewięćdziesiątymi, a przynajmniej moim dzieciństwem, więc dlatego ten memuch ląduje tu, chociaż on nie jest jakiś taki, wiecie, specjalny. Ale ten już jest zdecydowanie bardziej specjalny. I prefer the real blaster. I said the real blaster. Perfection. No właśnie, moi drodzy, jaki to jest piękny K B L, jak on mnie uderzył dopiero w moją nostalgię, to jest hej. Wiecie, jest ten w ogóle K B L, kiedyś było lepiej, bla bla bla. I moi drodzy, to jest po prostu przepiękny, bo tak, ja uważam, że te blastery zrobione z megafonów, mikrofonów nawet, jak ja czasem omylnie mówię, ale z megafonów, moim zdaniem były najlepsze. One wychodziły w serii Lego na początkach lat dziewięćdziesiątych i moim zdaniem były najlepszymi blasterami. I absolutnie, dobra, te środkowe jeszcze może trochę, może trochę faktycznie pasują, natomiast najbardziej perfekcyjnym blasterem są te z megafonów, a nie żadne stud shootery, moi drodzy. Och, dzieciństwo, dzieciństwo, cały czas wieczny K B L. No właśnie, wieczny K B L, mój portfel, <laughs> to tam hipek Lego siedzi w mechu, mój portfel, mój wolny czas, moje studia, moja praca, moje życie socjalne, w sensie z innymi ludźmi. Tak, moi drodzy, wygląda życie Afola, szczególnie takiego, który prowadzi kanał. Oczywiście nie do końca jest to trochę skarykaturyzowane, trochę też nadwymiar wyolbrzymione, bo tak oczywiście nie jest. Ja mam jakieś socjalne życie, mam pracę, w sensie firmę, którą sam założyłem i sprzedaję tam klocki. Studiów w sumie nie mam, wolnego czasu w sumie nie mam, portfela w sumie też nie mam. <gasps> Ojej, ale ten mem jest prawdziwy. To jest w ogóle piękne, to jest w ogóle piękne. Kobi, sprzęt wojskowy, broń z drugiej wojny światowej, wszystko cokolwiek chcesz. Puf, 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 puf. Znaczy to puf, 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 puf dodałem. Lego. Chlip, chlip, sprzęt wojskowy jest złem, broń to zło, cancelet. No właśnie, moi drodzy, i to jest to, co cały czas mówię. Lego, czemu ty tak boisz się tego tematu? Ja rozumiem, że, znaczy połowicznie rozumiem, bo nie do końca, połowicznie rozumiem, że nie do końca chcesz rzucić taką regularną wojnę, gdzie się zabijają i w ogóle, ale kurde, no jakieś się broniek już boisz, rewolwery dawno poznikały z Lego, wszystko właśnie przez to shootery zastępowane. Kobi robi lepiej wojnę, to na pewno. I się nie boi. Tego w ogóle nie rozumiemy ma i tu bym chciał, żebyście mi go poniekąd wytłumaczyli, bo może ja po prostu czegoś nie rozumiem. Doktorze, dlaczego chirurg zakłada maseczkę przed operacją, żeby go pacjent na ulicy nie poznał? Hmm? Hmm? Nie rozumiem tego mema, w sensie, no był śmieszniejszy chyba gdyby było czemu, czemu, yy, że nie wiem, czemu pacjent umiera i żeby go nie poznali na ulicy.
Legowisko. Moi drodzy, to też taki średni mem, aczkolwiek mem, można powiedzieć. Natomiast ja pamiętam, jak w ogóle, jak kup-, wzięliśmy sobie tego, kupiliśmy, wzięliśmy sobie tego psa i chcieliśmy jej kupić właśnie takie coś do spania łóżeczko. Wiecie, że to się profesjonalnie nazywa dla piesków legowisko. I pamiętam, jak wzięliśmy tego pieska i mówię do mojej dziewczyny, ej, musimy kupić legowisko. A ona tak w ogóle, wiecie, nie dodałem dla psa, ona tak w ogóle zlała temat. Super, drugi dzień, nie? Pies śpi na jakichś tak kocach na ziemi. Ej, musimy kupić legowisko. Moja dziewczyna dalej milczy. Trzeciego dnia mówię, ej, i tak było to chyba czwarty, piąty dzień, nie? Ona się w ogóle nie odzywała, w ogóle nie reagowała. Ja w pewnym momencie mówię, ej, pies od tygodnia śpi na jakimś kocu, może kupmy jej legowisko. I ona dopiero wtedy zaczęła mnie pytać, ale jakie legowisko? I wyszło, że <laughs> jej chodziło. Ona cały czas myślała, że ja chcę kupić sobie jakieś Lego. I w ogóle ona myślała, że jakiś cymbał jestem i kupiliśmy psa, a ja mówię, że jakieś Lego trzeba kupić. A wiecie, jej nie zależało na Lego, bo w ogóle nie zależy na Lego, w sensie wie, że mamy go za dużo już nawet dla niej, więc <laughs> to śmieszna sytuacja, po prostu ona myślała, że chcę kupić sobie Lego, ja chciałem dla psa dobrze, ale kupiliśmy to legowisko. Natomiast zabawne to tak, że legowisko nazywa się mm, legowisko dla psa. To też mnie śmieszy. Wygląda, jakby miało zacząć padać. Zupełnie jak w dzisiejszym świecie, tak? Ładnie, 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 za pięć minut zrywa dachy i powódź. Bum, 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 bum. Nie wiem czemu, ale ten mem mnie strasznie śmieszy. No bo tak, w sumie akurat mi tu leży zupełnie groszek, no kurde. Ja pamiętam, bo moi drodzy, jak też się bawiłem, właśnie to też dlatego mnie tak śmieszy, bo jak się bawiłem, to pamiętam, tak serio, ja się tak potrafiłem bawić w deszczyk, nie? Brałem jakiegoś groszka z Lego i tak się bawiłem, szczególnie na przykład jak też kręciłem animacje poklatkowe, bo musicie wiedzieć, że jak byłem mały, to kręciłem animacje poklatkowe. To już dzisiaj bardziej nie kręcę. To właśnie tak odzwierciedlałem deszczyk i on mnie śmieszy, bo tak jakby się faktycznie skupić, to ten deszczyk bolał. Mój pierwszy komputer. No właśnie, moi drodzy. Tak wyglądały pierwsze komputery nas, ludzi z lat osiemdziesiątych, bo jestem osiemdziesiąt siedem, jak wiecie, rocznik. Zresztą z początku dziewięćdziesiątych zapewne też, a moi drodzy. A wy co? A wy dzisiaj od razu P S pięć startujecie i kurde komputer pod Wiedźmina trzy? Takie były kiedyś komputery i człowiekowi wystarczyły do szczęścia i zabawy było więcej niż na P S pięć. Klik! Posiadłem moc, którego nikomu się nawet nie śniła. Tak było, moi drodzy, jej, a pamiętam, jak ja byłem mały, jak wiecie doskonale, był separator, ym, ja go teraz gdzieś rzucę do narożnika, gdzieś tam kiedyś się wyświetli, przynajmniej w tym filmie separator. Ja go dostałem w dziewięćdziesiątym szóstym, siódmym chyba, bo wcześniej tak było strasznie ciężko, tym bardziej w Polsce z separatorami i kurde, naprawdę wszystko rozklejało się ręcznie i ja pamiętam, naprawdę, człowiek się czuł jak mały Hulk, jak rozdzielił te klocki. Oh, is that possible to learn this power? Serio, tak było. Uuu, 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 <laughs> dokładnie to samo, moi drodzy, co z brońkami. Dokładnie to samo, co z brońkami. Kiedyś było lepiej, a w ogóle gry z blasterem megafonowym to w ogóle byłoby piękne, moi drodzy. Dokładnie tak, ech, sentyment, sentyment, kurde, no to znaczy tak, wiecie, patrząc obiektywnie, to ten Grievous na dole to no, jest trochę padaka, no ale, ale jest zabawny, nie? No, jest zabawny, jest. Młody jeszcze nie wie, jak epickie jest to zdjęcie. Moi drodzy, i w ogóle dlaczego to zdjęcie się tutaj pojawiło? Nie wiem, czy w ogóle kumacie to zdjęcie, ale pewnie tak.
Nie, moi drodzy, pojawiło się tu, ponieważ literki J, U, H to są literki najczęściej używane w grach Lego. A jak wiecie, mam również kanał gamingowy, kanał Klocko Grał, gdzie gram tylko i wyłącznie w gry Lego. Jeżeli jeszcze nie byliście, to wpadajcie koniecznie tutaj do narożnika teraz, nie wiem gdzie się wyświetlił. I koniecznie nadróbcie, co tam gram, bo jest naprawdę fajnie i oglądajcie tam. I właśnie te trzy literki są epickie i dlatego młody jeszcze nie wie, że, że to jest epickie zdjęcie, bo nie grał jeszcze w gry Lego, ale może będzie grał, może nawet będzie mnie oglądał na kanale Klocko Grał i będzie wtedy wiedział. Mhm. Nie, nie, moi drodzy, to jest jakaś pstrokatowacizna, żygowizna kolorów po prostu. To wszystko żyga tymi kolorami. Lata jakiś typas, który non stop lata i w ogóle... Ja w ogóle stąd idę chyba. Sama się może gra przejdzie. Ej, nie, poważnie mówię to. Tak poważnie to nie dlatego. Ale z tymi literkami to prawda w grach, ale, ale chyba trochę o coś innego chodzi w tym zdjęciu. W ogóle nie jest legowe, ale tak dopisałem, że jest legowe, nie? Lego System. W życiu wielu mężczyzn przychodzi taki moment, gdy zauważają, że są znacznie starsi niż dzieci na reklamach Lego. Choć w sumie mają na to wywalone. Serio? Tak jest? Lustro. Ha, mój pokój mieliście. Nie. Wyglądam identycznie jak to dziecko. Albo to... Nie, to już nie, dobra. Ale to identycznie, prawda? Nie wiem, o co chodzi w tym memie. Kiedy masz dosyć tego, jak inni podbiera, podbierają ci klocki. No, dokładnie. W ogóle, moi drodzy, ile ja miałem systemów, do tego jeszcze dzisiaj trochę wrócimy. E, by inni nie podbierali mi klocków, w sensie inni moi znajomi, jak przychodzili do mnie, naprawdę potrafię kitrać klocki, wymyślać legendy, że tam przyjechał kuzyn, zabrał mi klocki, cokolwiek, nie? E, że gdzieś schowane, że mama wzięła do prania, żeby tylko mi klocków nie brali, się nie bawili, nie niszczyli moich rzeczy, nie mieszali mi w moich klockach, tak, taki byłem. A co jeszcze robiłem, to jeszcze będzie zaraz, ale naprawdę, ja strasznie nie lubiłem, jak ktoś mieszał mi w moich klockach. Dość jeszcze powiedzieć, że jak wróciłem do klocków i zostałem tym afolem i tak dalej, to w ogóle klocki po cichu na przypale wyniosłem z domu, żeby mój bratanek nie dostał, żeby mu ich nie dano. Troszkę dano, dlatego dzisiaj mam trochę tam braków, ale, ale większość, większość, większość praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewięć udało mi się wynieść z domu <laughs> po cichaczu. Kiedy pomagasz koledze, który jest nowy w grze, a ty już masz wszystko odblokowane. Dokładnie tak to wygląda. W ogóle ten mech kaczuszkowy jest świetny. On jest naprawdę dobry, kurde. Jest to mega fajny moc. Brakuje mu tu torpedek, bym powiedział, trochę u góry, ale poza tym jest naprawdę świetny kaczuch wywalony. No i również znów wracamy do gier. I więc pamiętajcie, jeżeli jeszcze nie byliście na Klocko Grał, to was zapraszam. Co prawda tam jestem bardziej jak ten mały kaczur, niż ten duży, szczególnie w przypadkach, gdy mi idzie średnio. No ale jestem, jestem. E, niby każdy może być, niby każdy może żyć jak chce, ale niektóre zachowania są po prostu społecznie szkodliwe, moi drodzy. Wydaje mi się, że dziś w Lego już tak nie ma. Dzisiaj w Lego jest Praktycznie wszystkie chwyty. Wiem, tam są jakieś nielegalne metody budowania z Lego, bla bla bla. Ale wydaje mi się, że dzisiaj już takie rzeczy się odchodzi, ale bo drodzy, ja nie o to w tym memie chodzi. Ja pamiętam, jak ja w ogóle odblokowałem, odblokowałem, jak takie coś zrobiłem, co tutaj widzicie, i mi się właśnie wydaje, że odblok- wydawało, że odblokowałem jakąś tajną szkołę w ogóle budownictwa, że ja teraz jestem w ogóle, wiecie, Construction Lego Masters trzy zero, nie? Serio, pamiętam, jak odkryłem ten motyw, że tak można klocki wszczepić i kilka innych rozwiązań i myślałem, że jestem naprawdę przekok z budownictwa i że w ogóle nikt na świecie tego nie zna. A tego memo nie zrobiłem ja, czyli ktoś go zna, ale zresztą dzisiaj jako dorosły już wiem, że ktoś go zna. Ale tak działała psychika, jak był człowiek młody. Moi drodzy, i ostatni memuch, natomiast również mega związany z moim dzieciństwem. Moje palce krwawią od samego patrzenia. Serio, jeszcze raz wspominam sytuację, upewnię się, nie ma następnego mema, kiedy było tak, że yy, mówię, nie było separatorów. Ja dostałem dość późno separator, one w ogóle dość późno wychodziły te separatory w Lego. W sensie wychodziły na początku lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych chyba nawet, ale... Ale po prostu nie były tak w Polsce dostępnych. I gdzieś tam mama mi z zagranicy przyniosła taki rozdzielacz. To po prostu było zbawienie, chociaż finalnie go też nie używałem. Zresztą mówiłem o tym też w top siedem moich fanaberii. W filmie już mocno nieaktualnym, ale obejrzcie z ciekawości siedem fanaberii. Mówię, mocno nieaktualny film, ale, ale może się pośmiejecie. No i moi drodzy, pamiętam, jak ja i tak zębami i palcami rozdzielałem, po prostu się tak czułem dobrze, tak się budowało też szybciej, ale troszkę innego chciałbym coś przytoczyć w tym memiku, mianowicie to, że pamiętam, jak właśnie nie lubiłem, jak ktoś się bawił moimi klockami, jak ktoś coś robił i na przykład jak ja miałem brata siedem lat starszego, to żeby specjalnie nie ruszał mojej konstrukcji, moich klocuszków, to ja potrafiłem na przykład do baseplate'a sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery jak najmocniej docisnąć te klocki właśnie tego typu i jeszcze schodzić po nich, stawać na nich, żeby on czasem, wiecie, stracił chęć i zapał do zabawy klockami, bo trzeba by było to rozdzielić palcami, a mu by się nie chciało, moi drodzy. I najlepsze było to, że wracałem po jakimś czasie i dalej tak było, jak zostawiłem i byłem zadowolony z tego, że brat się nie bawił, metoda się sprawdza. A wiecie, co jest najlepsze? Brat się po prostu nie bawił, bo miał siedem lat więcej ode mnie i w momencie, gdy ja się bawiłem klockami, on już się bawił z koleżankami. <laughs> Serio. A ja taki dumny z siebie, że o, nie tknął moich klocków. Znaczy wiecie, czasem tam się bawił i tak dalej, jak miał mniej lat niż tam czternaście i tak dalej, ja miałem cały czas siedem, ale mimo wszystko ja się cieszyłem jak głupi się tą klocków, a on po prostu nie był zainteresowany już takimi klocuszkami. Hmm. No ale człowiek się cieszył, bo ale pamiętam. A później ja się z tym męczyłem, ale wiecie, człowiek zadowolony już, a nikt nie tknął klocuszków, to już zadowolony, otwierałem, moi drodzy. I tyle, moi drodzy, dzisiaj memuszków. To są memuszki, które pozbierałem, które miały być takie właśnie bardziej, mówię, sentymentalne, nostalgiczne dla mnie, które tutaj miały serduszko moje pobudzić. Pewnie wielu nie rozumieliście, bo, bo nie macie tyle lat co ja i nie przeżyliście tego co ja, więc mogły być mocno interpersonalne, ale napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o takich też memuszkach i czy też tak macie zachowania jak ja. Yy, więc jeżeli nawet memuszki były takie różne, mniej śmiechu, więcej ten, ale na pewno mogliśmy się tutaj e, mnie poznać troszkę bardziej. Dzięki, że byliście ze mną. Dzięki, zostawcie suba, by być na kolejnych memuszkach, bo jeszcze na pewno będą następne memuszki. Widzimy się. Bye!